No, czy drodzy widzowie, robię tym drodzy widzowie, miałem uciekać dzisiaj, ale nie udało się, bo no, niestety, już mi skina widać, wiecie, jest git. Zostawcie łapkę górę i suba. <clears throat> Skrzynka. Myślałeś, że uciekniesz? Ha, ha, ha. Nigdy nie ucieknie. Źle napisał. Tu dobrze napisał, tu źle. Bo robicie E, E. Skrzynka. No, żarcie dał. Przynajmniej to dał. Ale drodzy widzowie, a nie dałoby się uciec z tego więzienia? Bo patrzcie, tu jest szkło. A, nie mogę tego rozwalić szkła. Fajnie, nie mogę szkła rozwalić. Drodzy widzowie, to ja nie wiem, jak mam stąd uciec. Pomóżcie mi jakoś stąd uciec. Się już prześpię. Bo naprawdę nie wygląda to za dobrze. Kolejny dzień tu siedzę. I nie wiem, co tu się dzieje, drodzy widzowie. Więc to będzie na tyle tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie. Już w kolejnym odcinku będziemy wiedzieć, co będzie dalej.